Hej, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku serii z gry Enslaved Journey to the West. Jako że większość z was jest, jak myślę, posiadaczami pecetów, to mam szczerą nadzieję, że jeszcze o tej grze nie słyszeliście i że przede wszystkim jeszcze w nią nie graliście. Ja na trop tej gry wpadłem, oglądając kilka pierwszych odcinków serii Let's Play na kanale Ragnaroka. Tam stwierdziłem, że gra ma bardzo fajny przedstawiony świat, bardzo fajnie nakreślonych bohaterów i sam chcę w nią zagrać. W tym momencie ja już jestem po przejściu gry, e, właściwie kilka, kilka miesięcy po przejściu gry, e, i po prostu pomyślałem sobie, że jest to tytuł, który jest bardzo atrakcyjny dla widza. Może niekoniecznie dla osoby grającej, bo dla, dla osoby grającej e, myślę, że jest to gra typu sześć plus, maksymalnie siedem na dziesięć. Jest to taki mocny średniak, ale dla widza autentycznie gra ma troszkę więcej e, do zaoferowania, ponieważ, tak jak mówiłem, gra ma bardzo fajny świat, bardzo fajnych bohaterów, ciekawą przygodę, no i przede wszystkim ciekawe zakończenie, które mam nadzieję, e, <laughs> którego mam nadzieję ze mną doczekacie. Dobrze. Zagramy sobie od nowa New Journey na poziomie normal, tak jak grałem ostatnio. E, zresetuję mój checkpoint, no dobrze, niech będzie. Okej, takimi może słowami wstępu. Jest to gra e, studia Ninja Theory, wypuszczona zdaje się w okolicach roku dwa tysiące dziewiątego. Ja w tym momencie strzelam. Gry ogólnie wyszły... Ta gra wyszła w podobnym okresie czasu co Bulletstorm i miałem pewne wątpliwości, czy przypadkiem twórcy obu tych gier wzajemnie nie inspirowali się swoimi poczynaniami.
Welcome to Slave Ship nine zero nine, en route to Pyramid. You have been assessed and any injuries sustained during your capture have been designated as non-life-threatening. Remaining journey time is estimated at sixteen hours. If you are experiencing severe nausea or need to relieve yourself, take use of the grate positioned beneath your feet. At Pyramid, a new life awaits you, free from the random hazards of the wild. Compliance will be rewarded with safety and sustenance. Non-compliance will be rewarded with pain. Warning, temperature critical. Structural integrity thirty percent. Alert, alert. Hull breach.
Okej, gra nie bawi się specjalnie w prologi, od razu rzuca nas do akcji, niewiele nam wyjaśniając. To, co mogliśmy usłyszeć, to to, że e, zmierzamy na, w tej maszynerii, w której znajdujemy się teraz, do miejsca zwanego piramidą, w którym, e, w którym nie, nie grożą nam e, niebezpieczeństwa jakieś różne e, zewnętrzne. Jak widać, chyba nie podróżujemy tam. E, Dzieje się to wbrew naszej woli, prawda? Nasz bohater, to jesteśmy my. Ten pan nazywa się Monkey, zresztą e, jest, jest, jest to bardzo obrazowe, bo, bo faktycznie e, wygląda trochę jak małpa, zachowuje się trochę jak małpa. Ja mam jeszcze kilka innych porównań, o których teraz nie będę wam mówił. E, I okej, e, gra ogólnie dostaje takiego pierwszego minusa już na samym starcie, ponieważ e, cały prolog jest naprawdę e, bardzo, bardzo zjechany, jeśli chodzi o F P S-y. To podejrzewam przez te wszystkie e, ognie, dymy i inne wybuchy, które, które dzieją się naokoło nas. Później się to troszeczkę wynormuje, także e, póki co trzymaj, trzymajcie po prostu e, zęby zaciśnięte i, i tyle.
Affirmative, Slave nine four nine.
Okej, teraz zostaliśmy oficjalnie określeni jako, e, jako więzień.
Combat mech activating.
Więc wiemy już na pewno, że nie podróżujemy e, dlatego, że chcemy, tylko dlatego, że ktoś nas do tego zmusza. Dlaczego jesteśmy więźniem? Czym jesteśmy więźniem? Dowiemy się mniej lub bardziej później w grze. Dziewczyna, która ucieka przed nami, ewidentnie również była zamknięta w tej takiej kapsule e, dla więźniów, ale udało jej się jakimś cudem stamtąd wydostać.
Alert. Hull breach. Alert.
I teraz ona biegnie frontem,
Hull breach.
a my za nią.
Hey! Where are you going? How'd you get off this thing?
Okej. Gra łączy w sobie elementy zręcznościowe, e, wspinaczkowe i trochę walki.
Fire In engine sector detected. Containment measures failed.
A, b, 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 b. Aha, tutaj, dobrze. Elementy, które posłużą nam do przedostania się do ko- konkretnych lokacji, e, zwykle lekko się podświetlają. Wystarczy się chwileczkę rozejrzeć, żeby je zobaczyć.
A-graded slaves report to escape pods. Slaves rated B and below await further commands.
Escape pods. Now you're talking.
Okej, z uwagi na to, że statek się cały sypie i podejrzewam, że długo nie poleci, e, musimy skierować się do, do tych wymienionych prze, przez, e, przez speakera szalup ratunkowych, jeśli mogę tak to przetłumaczyć. Ich liczba oczywiście jest ograniczona, więc będziemy się musieli pośpieszyć, żeby przypadkiem ktoś nam ich nie zajął.
I can't find this thing. Gotta get my weapons back.
Okej, nie ma, nie mamy jeszcze właśnie, nie mamy jeszcze żadnej broni, dlatego zanim cokolwiek zrobimy...
Where's my stuff?
What?
The stuff! Where's my gear? The stuff you took away from me.
I can't talk to you, it's against the rules. Item storage in the lower hall.
Slave six B five eight is assisting escaping prisoner. Level one infraction. Command. Terminate slave six B five eight.
Ah, please!
Termination complete.
Tak, ludzie w tych dziwnych hełmach są niewolnikami i ktokolwiek nimi, <laughs> nimi nie steruje, raczej nie, nie szczędzi im e, cierpienia.
Escape pod eight launched. Seven pods remaining.
Jeśli coś idzie
All right.
nie po myśli,
At least I can get my gear back.
po prostu ich unicestwiają. To, co tylko w środku jest naszą własnością, ten motor.
Damn.
A to jest nasz sprzęt do walki. E, jest to jakiś dziwny kij typu miecz świetlny. E, rękawice i tarcze.
Okay.
Tarcze chronią nas przez krótki czas e, przed atakami i regenerują się same w miarę szybko. Kijem wywija się raczej średnio. Wiecie co, ja nie jestem specjalnie zadowolony z modelu walki. E, a dlaczego? No to zobaczycie później, jak już będę miał okazję troszkę się pobić.
Here we go. Come on.
Uh, the shield will automatically... No tak, e, tarcza przez jakiś czas będzie w stanie nas chronić, także nawet jeśli koleś będzie do mnie strzelał, to nic mi się przez jakiś czas nie stanie.
Mamy dwa ataki, zwykły, mocny. Rozwalanie przeciwników jest tutaj raczej, no nie jest trudne.
Combat mechs. At least they're not active.
Activating combat mech.
Niepotrzebnie się odzywałem, tylko wykrakałem. E, hold to... Aha, dobrze, blokowało się R dwa. Muszę sobie przypomnieć, bo minęło troszkę, troszkę czasu, od kiedy ostatnio grałem. E, wrogowie podświetlają się na konkretne kolory w zależności od tego, jaki jest ich stan. Czy, e, czy są... No właśnie. Czy są e, w tym momencie podatni na moje ciosy?
That all you got?
Czy blokują i moje ciosy nic im nie zrobią? Czy też może wyprowadzają sami e, cios, który, którego nie da się powstrzymać? Jeśli jest żółty, to znaczy, że mogę śmiało napieprzać e, i gość nic mi nie zrobi. Jeśli jest niebieski,
Escape pod seven launched. Six pods remaining.
Shit, six. Better get a move on.
jeśli jest niebieski, to znaczy, e, że, że w tym momencie blokuje i muszę go w jakiś sposób wytrącić.
Oh no, you gotta be kidding me!
E, press and... Aha, są ataki obszar obszarowe. Wow, ja tego nawet nie wiedziałem do końca gry grając ostatnio. <laughs> Dobrze, że teraz do tego dotarłem. O właśnie, teraz blokuję koleś, nic mi nie mogę zrobić. Wtedy najlepiej jest się przetoczyć e, za niego i przywalić mu w plecy. Okej, a w ten sposób możemy się troszeczkę naładować i zestanować gościa. Ktoś jeszcze? Nie, czysto. E, przed chwilką speaker nadał komunikat, że zostało już tylko sześć szalup ratunkowych, więc musimy się autentycznie pośpieszyć. Jest i dziewczyna, która uciekała przed nami.
Hey! Hey! Open the door! You mother...
Ewidentnie się nas boi, zresztą ja się zupełnie nie dziwię, bo tylko spójrzcie na minę naszego bohatera. On raczej nie, nie wygląda, jakby się chciał z nią przywitać. A nam do frontu statku jeszcze daleko.
Now what?
Okej. Będziemy musieli się przedostać tędy. Widzicie, lecimy nad jakimś morzem, oceanem, cokolwiek to nie jest. Lądu nie widać, a to jest problem, bo nawet jeśli uda nam się wskoczyć do jakiejś szalupy ratunkowej, To nie będzie... O, widziałem, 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 uważaj, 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 uskocz, uskocz. W tym momencie jeszcze nie mamy żadnego paska H P, prawda? Nasze życie nie jest jakoś tutaj e, mega istotne. Gdzie musimy wejść? Musimy pójść... Tak, tędy. E, czyli zgaduję, że teoretycznie teraz jeszcze nie mogą nas, nas zabić. To wiadomo, jest, jest coś w stylu e, samouczka. Po prostu pokazują nam różne formy przemieszczania się, walki i tak dalej, i tak dalej. Później nasz bohater już będzie miał H P-ki, będzie mógł zginąć nawet. Nie będzie się musiał specjalnie starać, żeby to się stało. Tu musimy chwilę wyczekać, zanim silnik, żeby nas silniki nie przypaliły. O, fuck, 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 fuck. Trochę nas piekło. Myślałem, że na tej platformie już będę bezpieczny. I to już było, to już było świetne. To już był motyw, który mega mnie zaskoczył. Statua Wolności. Wlatujemy mi się pysie do Nowego Jorku.
I gotta get to one of those pods.
Ląd był już tutaj po naszej lewej. Chciałbym odwrócić kamerę, ale niespecjalnie mi pozwalają.
Escape pod four launched.
Zostały trzy escape pody.
Three pods remaining.
<laughs> O, biednemu wiatr w oczy, bez kitu. Dobra, troszkę spadliśmy, ale jeszcze się trzymamy. Musimy uważać, bo zbliżamy się coraz bardziej do ziemi. Wciskaj do góry. Dobra, część skrzydła odpadła, ale jesteśmy chyba w jakiejś bezpiecznej pozycji. A, wyżej.
Escape pod two launched.
Został jeden ostatni escape pod.
Warning.
Zgadnijcie, co się stanie, bo to już...
One pod remaining.
One pod remaining.
Warning.
Mm, tutaj, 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 tutaj.
One pod.
Oh, come on. Come on, you idiot. Move it. Come on!
Warning. Impact in twenty seconds.
No, śpieszę się jak mogę. Gdzie, tutaj? Nie, dalej.
Warning. Impact in ten seconds.
Jesteśmy przy ostatnim escape podzie, który oczywiście musi być zajęty przez tą wredną dziewczynę, która spowodowała, spowodowała całą akcję.
<laughs> No jest to jakaś forma ewakuacji, ale <laughs> podejrzewam, że nie należy do naj- najbezpieczniejszych i nie spełnia żadnych standardów. Żyjemy? Żyjemy, więc o co chodzi? <laughs> Okej, zgaduję, że tutaj kończy się prolog, tak jakoś na oko. Jeszcze zobaczymy, o czym będą rozmawiać, bo ta kolej... Ten dialog, który jest teraz przed nami, jest bardzo, bardzo istotny e, dla całej gry, więc chciałbym, żebyście go jeszcze przesłuchali. Tak, tu zaczyna się rozdział drugi. Stare miasto. Wygląda to na jakiś dworzec.
You. Oh, oh God, my, my head feels like it's ripped open.
It's the headband.
What?
The slave headband. The one I fit on you.
Dziewczyna założyła nam opaskę niewolnika.
Let me explain.
Get this thing off, or I'm gonna rip your head off.
No.
No? You think I'm screwing with you?
Yes! Come here, stop!
No właśnie, opaska daje jednej osobie kontrolę nad drugą osobą.
Come here, move away from me!
Jeśli niewolnik nie wykonuje poleceń swojego władcy, powiedzmy, e, zadawany jest mu ból
What the hell are you doing?
I hacked the slave headband so it could be activated by my voice Commands.
psychiczny, fizyczny, przepraszam.
Activation triggers a systemic pain response. It's what controls the slaves.
I'm gonna kill you.
You can't. If my heart stops beating, for any reason, the headband will discharge a lethal dose.
Mhm.
If I die, you die.
Oh.
I czujecie już w tym momencie klimat tej gry, prawda?
Why?
<laughs> Młoda ma jakiś cel.
I need your help.
No właśnie, chce naszej pomocy.
I'm from the Wind Farmer community. It's about three hundred miles from here. I'll never make it on my own. If slavers don't get me, mechs will. That's the deal. Get me back to my home and you can go back to yours.
Looks like I don't have a choice.
No niespecjalnie.
Neither of us do. I'm sorry.
Okay. Let's go.
Mon- Monkey łatwo i szybko się z tym pogodził, przyznacie. Zgaduję, że ta dawka bólu, którą dostał przed chwilą, była wystarczająca.
Command, stay with me.
No właśnie. Dobra, słuchajcie, nie ma sensu, żebyśmy oglądali w tym momencie to, co będzie się działo dalej. A Monkey powoli przyzwyczaja się do swojej opaski. Mam nadzieję, że gra troszeczkę was zaintrygowała i że będziecie chcieli zobaczyć więcej. Myślę, że cała ta nasza podróż, cała ta nasza przygoda w tej grze zmieści się w jakichś siedmiu ośmiu godzinach. Tak mniej więcej e, wyglądał czas, jaki przeznaczyłem na grę, kiedy grałem w nią po raz pierwszy. A cóż, <laughs> to chyba tyle ode mnie, bo tak, tak naprawdę ja nie mam co teraz komentować. Właściwie to czekam na wasze komentarze, bo jestem bardzo ciekaw, e, czy kojarzycie ten tytuł e, i no jakie są wasze pierwsze wrażenia po prologu. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia już niedługo. Pa, pa.